Cześć, to nas Gramy w Piłkę i zapraszam Was do omówienia wczorajszych wydarzeń piłkarskich, czyli z dnia 5 stycznia. Zapraszam. Polski obrońca w La Lidze. 23-letni Polak Kamil Piątkowski został wypożyczony z Salzburga RB do hiszpańskiej Granady. Wypożyczenie jest do czerwca tego roku. Jakub Słowik, aktualny bramkarz FC Tokio w lidze japońskiej, jak podaje Szymon Janczyk, może być blisko transferu do Widzewa Łódź i może być zastępcą Henricha Ravasa. GKS Jastrzębie wybrało nowego trenera. Jest to bardzo zaskakująca decyzja, bo jest to 26-letni Dawid Pędziałek. I jeszcze warto dodać, że to jest najmłodszy trener na szczeblu centralnym w Polsce. Tajon Buchanan przeniósł się z Club Brugge do włoskiego Interu Mediolan i ten transfer kosztował klubu z Mediolanu 7,5 miliona, a Kanadyjczyk podpisał kontrakt do czerwca 2028 roku. A oto wczorajsze mecze Serie A i Pucharu Anglii, czyli FA Cup. A dzisiaj również Serie A i Puchar FA. Dziękuję za dzisiejsze oglądanie. Zapraszam na moje media społecznościowe, abyście tam mnie zaobserwowali i subskrybowali. I jak oglądacie to na TikToku, to zapraszam Was do zaobserwowania mnie tutaj i do polubienia tego filmu, jeśli chcecie oglądać więcej takich codziennych filmów z omówień wydarzeń piłkarskich. Dziękuję, widzimy się jutro, a raczej słyszymy. Cześć.